Ładna pogoda, to co nagram. Do tego opowiadania o tym podróży, to jest do kuchnia, to wtedy tak, kamień już chodzili, starsi chodzili pierwsi, kamień o kamień rypali, potem mieli nóż, łatwiej, opowieści naukowe, bo widziałem te film dokumentalny, tak było, kamień o kamień, potem na głowę nie. Może i też ktoś stuknął, puknął zimny, bo coś głowa bolała, kurwica, nie, koronica, koronawirus, czy jakoś tak, potem, że jakoś może, że po prostu coś zimno, albo że bolało, że ało i że w ogóle jakoś uderzyło, potem chłodne, że można. Kamień, potem kamień, potem ogień i potem z przygoda przynosili, że przychodziło im pamięć i że to pamięć jakoś ma, potem jak ten kamień ma, jest przygoda, to im wspomina cała historia, ta podróży tych iluś tam kilometrów mieli w ogóle, a potem patrzą i to skruszyło, to z tym, to spłynęło, a tu nagle jakiś inny co? Brąz. Ale jechana jazda. Przygoda i welcome in kitchen. Can I teach you in English? No. Can I teach? And yeah. Io, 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 narodziny Ida. Yeah, cool, yeah, cool. Welcome on planet Earth. The Eden from Jesus Christ version and patrzą and they talk only positive song and talk no blah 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 and jingy jong, tylko positive song about we have like possibilities options and children will have fun this, a oni o mają ubaw to i mszczowo i we Mszczowie co robią? Mszczą się kurwa mać na żonach. Mszczą się kurwami macie nie być na żonach. Jak nie mam być demonami? Nie. Więc mszczą się na żonach, <clears throat> na mężach w Mszczowie. Na dziadkach się mszczą, na synach, na ojcach i rzucają się do jacuzzi, do zjeżdżalni.